Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Dziś Jezus mówi nam o krzewie winnym. Tekst, który słyszymy z Ewangelii Świętego Jana, ten fragment z rozdziału piętnastego, idealnie obrazuje łaskę Chrztu Świętego, ale też pokazuje, jaka jest i jaka powinna być relacja pomiędzy nami. Jezus mówi, że On jest prawdziwym krzewem winnym. Kim my jesteśmy? My jesteśmy latoroślami, które są zaszczepione w ten chrzest. My jesteśmy latoroślami, które są jakby umiejscowione w Chrystusie. I jeżeli my usychamy, czyli przez nasze grzechy, przez nasze winy sami podcinamy, to po prostu nadajemy się odcięcia. Ale kiedy rzeczywiście zaczniemy czerpać z tego źródła, którym jest Chrystus, czyli tak jak ten krzew, te latorośle, które z krzewu winnego czerpią soki, one przynoszą przepiękne owoce. I to jest zadanie dla każdego z nas, dla każdego chrześcijanina, przynieść piękne owoce pięknego życia, które Chrystus nam daje i do którego Chrystus nas zaprasza. Chrystus pragnie, abyśmy byli w Niego wszczepieni. I tak naprawdę nie ma innego życia, jeżeli nie jesteśmy razem z Chrystusem. Jeżeli jesteśmy oddzielni, to rzeczywiście jesteśmy czymś suchym, czymś, co nie przynosi owoców, czymś, co jest daleko od tego, jaki plan ma Bóg wobec każdego z nas. Jezus zaprasza nas, abyśmy weszli w bardzo, bardzo bliską relację z Nim, abyśmy budowali tą relację, tak jak właśnie przedstawia tekst dzisiejszej Ewangelii, czyli bycie bardzo mocno przy Chrystusie i bardzo mocno z Chrystusem. Do tego zaprasza nas Jezus, tego Jezus pragnie. Ale decyzja zawsze należy do nas. Dlaczego? Bo On nam daje wolną wolę. Jezus daje nam, bo Jezus pozwala nam samemu zadecydować. I chociaż On bardzo często cierpi z tego powodu, jest mu smutno, przykro, mówię takim trochę obrazem dziecięcym, ale On daje nam wolną wolę do podejmowania naszych decyzji. Dlatego też, jeżeli chcemy wejść w Chrystusa, wejść w Kościół, jeżeli chcemy być blisko Chrystusa, musimy rzeczywiście stać się takimi latoroślami, które będą czerpały wszystko z Niego, który jest krzewem winnym, czyli mamy brać swój początek, całą swoją duchowość, wszystko od Niego. Mamy budować na Nim i wraz z Nim. Dlatego też Matka Najświętsza mówi o naszej bliskości z Jezusem Chrystusem. Dlatego Maryja, Królowa Pokoju w Medjugorie, tak często powtarza o tym, abyśmy porzucili grzech, abyśmy zwrócili się Chrystusowi, abyśmy poprzez naszą modlitwę budowali bardzo bliską relację, bo modlitwa jest tym, co pomaga nam urzeczywistnić i uzmysłowić sobie bliskość relacji z Jezusem. Jeżeli ja się modlę, nie wyobrażam sobie życia bez Jezusa. Dlatego też, drodzy bracia i drogie siostry, którzy słuchacie tych słów, pamiętajmy, że my mamy przynosić dobre owoce, ale te owoce będziemy dopiero przynosić dobre, kiedy zdecydujemy się na Chrystusa i kiedy zaczniemy czerpać z Niego. Jeżeli będziemy czerpać z Niego, to ta Jego miłość będzie również wypływała z naszego serca. Jego dobroć będzie wypływała z naszego serca. Jego miłosierdzie będzie wypływało również z naszego serca. Dlatego na tą piękną drogę bycia z Chrystusem, dla Chrystusa i bycie wszczepionym w Nim, co stało się już w momencie Chrztu Świętego, błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave Maria.